Dzień dobry Państwu, Lisek Treflusek kłania się świątecznie. A dzisiaj spróbujemy troszeczkę coś innego nagrać. Zagramy sobie turniej dnia na maksy, to jest dwadzieścia rozdań, a więc prawdopodobnie zbyt dużo jak na jeden materiał. A zobaczymy, jak to wyjdzie. Albo potnę go i wyemituję w odcinkach, albo po prostu wytnę z niego najciekawsze rozdania, pięć najciekawszych rozdań na przykład i te tylko opublikuję, więc będę miał trochę treningu być może z pracy, a z programem też do montażu wideo. Także tyle, na, tyle, tyle tytułem wstępu i zaczynamy grę. Proszę Państwa, przed nami pierwsze rozdanie. Przypominam, że gramy na maksy dzisiaj, a więc troszeczkę inaczej niż w meczach. Będzie to wyglądało. No, z tą ręką tak czy owak będziemy pasować. Przeciwnicy licytują, trefl, kier. Jesteśmy na zielono, spróbuję dać kontrę. Na impy w meczu pewnie bym nie dał, ale na maksy to może, może nam pomóc. Ok, przeciwnicy próbują się zatrzymać w dwóch kierach, więc gdybym wcześniej nie dał kontry, to teraz pewnie bym wznawiał licytację. Ale ponieważ dałem i partner milczał, no to pozostaje mi tylko spasować. Wist, wist, wist. Wist mógłbym dać kierowy, spróbować im połączyć atuty, bo oni mają te atuty cztery do czterech i możliwe całkiem, że będą chcieli brać bitki. Zatrzymali się nisko, więc tej siły nie mają zbyt dużej. Dziwi mnie, że partner nie chciał nic zalicytować. Partner ma trzy kiery, maksymalnie. E, może mieć pięć oczywiście kierów, wtedy partner miałby tylko dubla. Ale maksymalnie trzy kiery ma partner. Być może ma cztery trefle trzy trzy w kolorach spiczastych. Skoro nie poparł nas ani pikami, ani karami, to pewnie ma cztery trefle cztery i trzy kiery, tak bym go obstawiał. Spróbuję zawistować w kiera w takim razie, połączyć im te atuty, to może się okazać istotne. Okej. Trochę się program przyciął, ale działa. Zabił dziadek królem kier. Figury treflowe być może partner bije. Jest taka nadzieja. Kara, w karach dubel, dobrze, że nie, że nie zawistowaliśmy asem karo. Być może będziemy w stanie połączyć im atuty zanim... A, rozgrywający sam sobie łączy atuty. Ciekawe, przez co on chce to grać w takim razie. Okej, przez trefle próbuję. Aha, on ma figury treflowe. Wszystkie prawdopodobnie. I ściągnął atuta tylko raz, czyli to oznacza, że miał pięć kierów i coś nie dograł.
Ok, trefle się podzieliły cztery trzy trzy trzy. Partner gra teraz w pika. Puścimy to. Niech bierze na dziewiątkę, niech gra dalej. Ok, teraz rozgrywający sobie dojdzie. Aha. Tylko że rozgrywający sobie teraz dojdzie i wyrzuci karo. Jeśli on miał pięć kierów, trzy trefle, a może miał dubla w tych pikach. Oby. A partner miał jeszcze atuta. Czyli jednak tylko cztery cztery. Szkoda, że te bitki nie były potrzebne do niczego. Wyrzucam karo jeszcze raz. Pika wy-, wyrzucił niestety. Czyli lew, strata lewy niestety nastąpiła. Ale tak wyrzuciłby sobie karo, a miał tylko dwa, więc... No wist treflowy nie, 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 pechowy niestety. Niestety pechowy wist treflowy, a miał trzy kara. Żeby nie wyrzucił niczego. Dwa pik nam niestety szło, ale partner nie chciał zalicytować. E, dwa kier ktoś położył. My dostaliśmy siedem procent, dlatego że puściliśmy bardzo dużo lew. No tak, bo oddaliśmy wist niestandardowy. E, jak to rozdanie wyglądało? Proszę zobaczmy. E, partner miał cztery kara, trzy piki. Nie chciał dziesięć oczek i on nie chciał dwa karo powiedzieć? Aha, nie mógł już dwa karo powiedzieć. Bo przeciwnik się z dwoma kierami znalazł. Musiałby trzy karo powiedzieć, a tego już nie chciał. Czy trzy karo by tam szło? Zobaczmy, cztery karowe byśmy wzięli, bitkę to pięć. Wzięlibyśmy bitkę? No tak, moglibyśmy kiera przebić na przykład w ręku. Czyli cztery, pięć, sześć, a, a stref to sześć, no i trzy pikowe, dziewięć, szło trzy karo. Partner nie chciał powiedzieć, a ja zmylony jego licytacją niestety wypuściłem, bo zawistowałem w kiera pasywnie. Wist pikowy tutaj dawał nam lepsze szanse, tak? Po wiście pikowym odbierzemy dwa piki, dwa kara, to jest cztery i asa trefl weźmie swoje wtedy. Położyć tego i tak nie ma jak. Położyć tego i tak nie ma jak. To jak, jak ludzie to przegrywali? No niestety, taki urok turnieju na maksy. Mieliśmy czterdzieści dziewięć procent za dwa kier swoje, więc i tak źle. Eee, cóż mogę powiedzieć? Pozostaje nam chyba tylko przejść do następnego rozdania. A na razie spektakularną wtopę żeśmy zaliczyli. Teraz mamy dużo silniejszą rękę, siedemnaście oczek. Otwieram jedno bez atu z tym, zwłaszcza że figury rozproszone. Partner pasuje, to niedobra informacja. Ale ma siedem oczek, to powinno nam wystarczyć. Nawet ma zatrzymanie w karach.
Weźmiemy cztery pikowe, karo, kiera, trefla, to byłoby już. Oni prawdopodobnie zmienią atak teraz. Pokażę, jak znam życie. Chociaż może nie zmienią. Nie zmienili. Aha. Przepuścili oczywiście. Rozsądnie. Czyli W zawistował spod asa czwórką karo. A ja miałem dwójkę, czyli kara są cztery do czterech z tego wynikałoby, tak? Czyli oni wezmą jeszcze dwie karowe, czyli ja mogę i nawet powinienem się wziąć za wyrabianie kierów. I teraz pytanie, jak ja te kiery gram. E, są dwie możliwości. Albo zagrać damę kier teraz na impas e, i potem ponownie impasować w razie, gdyby nie stanął. Albo zagrać małego kiera do damy z dziadka. I jeżeli król, jeżeli zabije ją król, no to wtedy jeszcze będzie szansa impasować waleta. Chyba się zdecyduję na to drugie rozwiązanie. Jedno mam dojście do dziadka i akurat tyle mi potrzeba. Aha, bo jeszcze będzie dojście drugi raz potrzebne, ale to będzie kierem, żeby te kiery ściągnąć wyrobione. Dobra, więc spróbujemy zagrać na to, że król kier nie, nie stoi. Biorę to i gram kiera. Król kier niestety się nie pokazał. Niestety nas zabił. Pytanie, czy walet stoi w impasie. Wyrzucamy trefle. Niestety oni zaraz zmienią atak na treflowy i to będzie problem. Ale sami też wyrzucają trefle. Czyżby E miał waleta trzeciego? Aż tak nie trafiłem. Co tu grać teraz? Oni zmienią atak na treflowy, a wyleciała dziesiątka trefl. Co oznacza, że ja trzymam trefla podwójnie. To mógłbym już nie, nie liczyć i nie grać na ten impas. Wyrzucę, wyrzucę kiera i zobaczę, w co oni mi zagrają. A on ma jeszcze jedno karo. A kara się dzieliły pięć. To jak on wistował? Z pięciu zawistował. Nie otworzył trefla, nie chciał. Z pięciu kar zawistował najmłodszym. To te roboty mnie tu oszukują. Kiera wyrzucił E. Czyżby jednak nie miał waleta? Dama trefl wyleciała. Króla trefl ma na pewno W. Gramy kiera. I pytanie teraz, czy z góry, czy impasować. Jeden kier wyleciał. Chyba by spod waleta nie wyrzucił, co? No masz, wyrzucił spod waleta. A mnie zrobił w konia. Na szczęście trefl mi się wyrobił, bo był w przymusie, musiał coś wyrzucić. Ale to czemu W nie zagrał w trefla w tej sytuacji? Swoje wygrałem na szczęście. Ale to jest znowu mało, trzydzieści sześć procent, bo brano więcej.
Jak brano osiem lew? Zobaczmy. Też wist w karo. Tak jak u nas. Zagrano w pika. Trefla sobie sami wyrabiali. A, bo trefle są cztery do czterech. Faktycznie można przez trefle grać i trefle akurat stoją jak zaczarowane. Okej, czyli tak się bierze osiem lew, rozumiem. Faktycznie nie zwróciłem uwagi na to, że mamy fit treflowy cztery do czterech. To niedobrze z mojej strony. Zafiksowałem się na tych kierach, a one akurat stały niekorzystnie. Okej. W następnym rozdaniu mamy piętnaście miltonów i sześć kierów. Otwiera się jedno kier. Partner pasuje. A podniosę się do dwóch kierów, stać mnie na to. I będę to grał. I fantastycznie. Yy, dziesiątka singlowa u partnera. Król karo dobry. O, możemy sobie karo przebić u partnera. Fajn, fantastyczna sprawa. Pika będziemy chcieli, żeby oni do nas grali. E, dobra. No to próbujemy. Ta dziesiątka to mam nadzieję, że nie dubel. Ale nawet jak dubel, to trzeba będzie bić figurą. Więc to też w sumie dobra informacja. Okej, to nie był dubel. No dobra, i wychodzimy teraz w trefla. Udało się wziąć przebitkę. Teraz próbujemy ich zmusić do wyjścia w pika. Nawet się udało nam. Pytanie, czy nam nie przebiją tego pika. Chyba nam przebiją, coś tak czuję. Nie, nie przebili. No to chyba mamy, jesteśmy na dobrej drodze do wzięcia znakomitego zapisu. Jeśli by się kiery jeszcze podzieliły grzecznie. Ta. I teraz zobaczymy, czy się kiery nie podzieliły się. Ok, czyli weźmiemy tylko swoje, ale to i tak nie powinno być zły zapis. To i tak nie powinien być zły zapis. No i po jednej się dzielimy. Ok, swoje. Myślę, że to będzie dobry zapis. Tym razem, tak, dwa kier swoje za osiemdziesiąt cztery procent. Nie wiem, czy to jest takie ciekawe w sumie rozdanie. Dużo ludzi tak grało, wielu ludzi po prostu przegrało. Być może po wiście atutowym. Po wiście atutowym się nie wygrywa tego, prawda? Bo trzeba bitkę wziąć. Wist w karo. Też karo. Też przebite. To jak? Aha, w pika sobie sami zagrali. A to nie, zagranie sobie samemu w pika to kluczowy błąd. To kluczowy błąd, proszę Państwa. Okej. Nawet, nie po... <laughs> Nawet mi nie przyszło do głowy, że można zagrać w pika. Dlaczego to jest błąd? Oczywiście wytłumaczmy może, bo mamy trzecią damę do trzeciego waleta, to jest pewne zatrzymanie pików, ale tylko pod warunkiem, że przeciwnicy pierwsi zagrają w pika.
Kiedy my gramy w pika pierwsi, to możemy nie wziąć dwóch, możemy nie wziąć żadnej lewy pikowej, dlatego że właśnie stanie się to, co jest tutaj. Damę zabije król i teraz walet będzie podegrany. Natomiast w momencie, kiedy, proszę spojrzeć na ten kolor, jak on jest rozmieszczony, jeżeli przeciwnicy pierwsi grają w pika, to nie ma znaczenia, co, co, z której ręki zaczną. My po prostu dokładamy małe i tam musi wziąć król, albo bierzemy lewę na waleta lub na damę, na naszą figurę. Więc stawia tą figurę, no i teraz już tylko jedną naszą figurę pobije as, a drugą, a na drugą, a druga będzie biorąca. Więc dlatego nie wolno nam tu wyjść w pika, jeżeli nie chcemy stracić lewy oczywiście w tym kolorze. I stąd właśnie odepchnąłem się treflem ze stołu, po to, żeby w tego pika samemu nie grać. Także tu w ten sposób, ale wielu było tak jak ja, wiedziało o tym, że trzeba tak rozgrywać, że tego pika samodzielnie dotykać nie wolno. Więc wydawało się płaskie rozdanie, a proszę, okazuje się, że jakaś dydaktyka w tym rozdaniu jednak była. Ok, przechodzimy do następnego, rozdanie numer cztery. Przeciwnik teraz otwiera jedno karo, a my mamy piętnaście oczek. Otwo- wejdę jedno bezatu. Trochę to ryzykowne, ale, ale trzeba coś powiedzieć, a bezatu dobrze opisuje naszą rękę. Niestety partner nie jest chętny do współpracy. Dwa tref to są starsze, tak? Tak. Kiery piki. E wybiera kiery, co nam odpowiada. My już drugi raz głosu nie zabieramy. W ma dłuższe piki, ale E chyba te, te piki nie pasują. Czyli to by znaczyło, że jakieś misity są w rozdaniu. I grają trzy karo ostatecznie. I partner nagle jak Filip z Konopi trzy bezatu. Wow. Co tu się dzieje? Partner nagłe trzy bezatu znikąd. Zobaczmy, co tu się stało. Dwa trefy było forsujące, więc można było przepasować spokojnie. Po dwa pik. Po dwa pik to już ten pas trochę taki jest dziwny. Bo dwa pik mogło przecież obiec spokojnie. A po trzy karo partner nagle się zdecydował na trzy bezatu. Co to jest za licytacja? Partner ma, podejrzewam, jakieś długie trefle i w oparciu o te trefle chce. Ale czy on trzyma kiery? Jeżeli ja mam cztery, W ma pięć, W ma raczej cztery kiery też, a E ma prawdopodobnie trzy, to by partnerowi zostawiało dubla. Mało prawdopodobne, żeby on miał zatrzymanie w tych kierach.
Zjadą nam cztery kiery i Askaro. Cztery beza to już nie wygramy. Eee, obojętnie, niezależnie od tego ile par. Partner ma prawdopodobnie worek trefli, tak podejrzewam. Ale nie skontrował dwa trefle. Aha, bo nie ma figur. Ja mam wszystkie figury treflowe. Może pięć trefli trzeba powiedzieć. Ale na pięć trefli oddamy dwa kiery, karo, asa karo. Też nie wygramy pięciu trefli. Ja skontruję to cztery, cztery karo, to ja już położę raczej. Króla karo. Aha, dwa trefle mogą nie być biorące. Jeżeli on ma pięć, sześć raczej kar, yy, trzy kiery dubla karo, to miałby singla trefl. To cztery karo jeszcze może im iść. Jeżeli mają singla trefl, jeśli E ma singla trefl, a na to wszystko wskazywało. Ale jeszcze kier mi się może zapiera. Wszystkiego nie przebije, raczej nie będzie miał dużo przebitek do wzięcia. A, a ma co oddawać. Ja skontruję to cztery karo. Mamy do odra-, mamy, musimy odrabiać straty w tym, w tym turnieju, bo nam pierwsze rozdania nie poszły. Więc dam kontrę na cztery karo i zawistuję asem trefl. Tym razem w sumie mógłbym zawistować w karo. Nie straszno mi, bo e, lewy nie tracę. Nawet jeżeli E weźmie lewe teraz na jakąś małą blotkę, to mój król i tak jest za asem. A jeżeli by nawet przypadkiem as karo był U W, to król jest w impasie od początku, więc też się nic nie dzieje po wyjściu w karo. Ale asa karo to raczej na pewno ma E. Tylko że... Aha, W może mieć krótkość trefl ewentualnie i ten wist karo może być ważny. Jeżeli on ma dubla karo na przykład i singla trefl i pięć pięć, to w takim przypadku to wist w karo może być ważny. Ja zawistuję w karo w tej sytuacji. Ach, singiel karo był jednak, czyli nic się tu nie stało. Tak. Okej, piki bardzo słabe, w ogóle bardzo słaba karta U W. Partner już nie dołożył do trefla, czyli on tam tych kar miał, spadło sześć i ja mam jeszcze jedno, to jest siedem, czyli on ma jeszcze pięć kar, siedem miał od początku, siedem kar od początku miał. Um, I ze trzy kiery. To by znaczyło, że sam ma singla trefl albo dubla, tak jak podejrzewałem. Muszę to chyba przepuścić, jeżeli on ma... Znaczy raczej prawie na pewno partner ma jedną figurę. Partner ma jedną figurę pikową. A nawet jeżeli nie, to asy, lewy na as, lewy na lewy nie tracę w ten sposób grając. Więc ja to puszczam. I partner wziął na damę, bardzo dobrze. I wyszedł, dlaczego w pika? Dlaczego w pika? O matko, i on teraz będzie miał dwa dojścia. Ja pierniczę.
I już sobie wyrzuci. Teraz sobie damy kier przejmie asem. Nie, przepuścił. A, partner miał króla kier zawadiackiego. No to dobra informacja. Ok, teraz wyjście w trefla. A ja to przejmę, choć bez wielkich nadziei. I będę kontynuował te trefle. Tak, miał dubla rozgrywający, ale przegrał bez dwóch, więc to już nie jest źle. Czyżby nie miał już kiera? Miał jeszcze kiera, ok. Bez dwóch udało się położyć, to nie jest raczej źle. Ehm, zobaczmy, jaki to będzie zapis. cztery karo z kontrą ponownie osiemdziesiąt procent. Ciekawe, że część, część się zatrzymywała w dwóch pikach u nich. Karo, aha, kontrę się dawa, kontrę niektórzy dawali z moją ręką. W wtedy licytował jedno pik. N dawał kontrę chyba karną, tak? <coughs> A W mimo to dwa pik. Aha, i przegrywał też bez trzech, ale bez kontry. Dlatego miał dobry zapis. A nie, miał zły zapis, to, to jest dwa pik, to jest nadal na naszą linię dobry zapis. siedemdziesiąt procent. Okej, trzy karo bez jednej za pięćdziesiąt to już był zły zapis. A zobaczmy jeszcze, czy nasze jedno bezatu było niezbyt akuratne. Dlaczego? A co to jedno bezatu niby znaczyło? Naturalne, piętnaście osiemnaście. No to ja nie mam tego? Przepraszam bardzo. Mam piętnaście. Nie wiem, o co chodzi. Czy to trzy bezatu my byśmy wygrali? Partner miał worek trefli, <laughs> ale zawałowe, ale tak, weźmiemy pięć treflowych, trzy, aha, trzy pikowe. Partner miał w sumie kawał karty. To rozgrywający nie miał nic. Siedem kart tylko i wyłącznie. Trzy bezatu byśmy wygrali dzięki zatrzymaniu w karach. Pojedynczemu, ale pojedyncze wystarczy, bo jest kupa, kupa lew z góry. Jest kupa lew z góry. Jeszcze U, U W single karo. Więc nawet nie ma dojścia do tych kar. To trzy bezatu byśmy wygrali, byśmy wzięli bardzo dużo lew. No ale cztery bezatu już byłoby strach. Cztery bezatu też byśmy wygrali, tak? Oddamy karo tak naprawdę i kiera, asa kier. Mamy pięć treflowych, trzy pikowe to osiem. Król karo dziewięć, król kier dziesięć. Nie, to jedenastu byśmy nie wzięli. Cztery bezatu trochę zawałowe, ale szło. Szło na dobrym położeniu asa kier i dobrym położeniu asa karo. Nasze dwa króle trzymały kolory obydwa. I w dodatku jeszcze przeciwnicy byli rozcięci.
Aha, tylko kiera trzeba by było raz przepuścić, żeby ich rozciąć, ale po, wy-, po, po wiście w, kie-, w karo już nie można tego przepuścić. Trzeba po prostu postawić króla i się modlić i brać swoje dziesięć lew. No dobra, to tyle. Dobra, celna kontra tym razem. Eee, ciekawe, że cztery karo bez kontry to już nie było takiego zapisu. Wszyscy kontrowali, ale dużo ludzi w ogóle się zatrzymywało w dwóch pikach. Tutaj widzę kluczowe było wejście jedno bez atu. Wbrew temu, co Arjin twierdzi. Eee, a, cztery bez atu, no właśnie, bo komputer pokazuje, że cztery bez atu jeszcze idzie. Ktoś nawet bez dwóch położył, widzę cztery karo. No dobrze, to wyszliśmy na średnią w tym turnieju, po dwóch słabych zapisach dwa dobre. Także za nami cztery rozdania. Myślę, że to wystarczy na pierwszy odcinek. Wydaje mi się, że wszystkie one są w miarę godne uwagi i z każdego tam można coś wyciągnąć, więc a, tyle na pierwszy odcinek i oczywiście ciąg dalszy nastąpi. Do zobaczenia.